Po wojnach drugiej połowy XIX wieku, już po zjednoczeniu Niemiec i Włoch, Europa, a poza nią nowe potęgi, Stany Zjednoczone, Japonia, wkroczyła w okres szybkiego rozwoju gospodarczego i demograficznego. Zrodził on kolidujące ze sobą programy ekspansji, kolejne konflikty i napięcia. Pierwsza wojna światowa była ich konsekwencją. Jej wybuchowi sprzyjały rodzące się w końcu XIX wieku nacjonalizmy. Coraz aktywniejsze politycznie społeczeństwa stały się podatne na ideologie uzasadniające potrzebę ekspansji. Z nacjonalizmem łączył się militaryzm. Dążenia do nowego podziału świata, antagonizmy między mocarstwami wywołały wyścig zbrojeń i spowodowały powstanie bloków militarnych, Trójprzymierza i Trójporozumienia. 28 czerwca 1914 roku w Sarajewie zamordowano austriackiego następcę tronu arcyksięcia Franciszka Ferdynanda. Zamach stał się pretekstem do wybuchu wojny. 28 lipca Austro-Węgry wypowiedziały wojnę Serbii. Do 12 sierpnia wszystkie mocarstwa europejskie znalazły się w stanie wojny. Ostatecznie Niemcy, Austro-Węgry, wsparte przez Turcję i Bułgarię w 15 roku, tworzyły blok zwany państwami centralnymi. Państwa Trójporozumienia, Wielka Brytania, Francja i Rosja stanowiły trzon Antanty, wzmocnionej w 15 roku przez Włochy i w 17 przez Stany Zjednoczone. W czasie wojny Antanta rozrosła się do koalicji 28 państw. Optymizm sztabów przewidujących krótkotrwałe, intensywne działania legł w gruzach już w 14 roku. We wrześniu w bitwie nad Marną Francuzi powstrzymali ofensywę niemiecką. Walki przekształciły się w wojnę pozycyjną.
Na wschodzie długa linia frontu sprzyjała działaniom manewrowym. Rok 14 po początkowych sukcesach Rosjan w Prusach Wschodnich przyniósł ich klęskę pod Tannenbergiem i w konsekwencji odwrót. Na południu Rosjanie po pobiciu wojsk austro-węgierskich opanowali Galicję. Zimą również na wschodzie walki przybrały charakter pozycyjny. W 15 roku państwa centralne zamierzały pobić Rosję. Po zwycięstwach pod Suwałkami i Augustowem Niemcy zostali powstrzymani pod Grodnem. Kolejna ofensywa ruszyła w maju. Do sierpnia wojska państw centralnych opanowały Galicję, Królestwo Polskie. 1 lipca Austriacy zajęli Zamość. 5 sierpnia Niemcy wkroczyli do Warszawy. Dotarli do Rygi. We wrześniu opanowali Wilno, Austriacy część Wołynia. Front ustabilizował się. Próba wyeliminowania Rosji, pomimo zdobyczy terytorialnych, nie powiodła się. Na zachodzie ofensywy Antanty przyniosły duże straty przy nikłych zyskach terytorialnych. Pod Ypres po raz pierwszy Niemcy użyli gazów bojowych, powodując śmierć 5000 żołnierzy brytyjskich. Przystąpienie do wojny Bułgarii umożliwiło opanowanie przez państwa centralne Serbii. Na froncie włoskim trwała wojna pozycyjna. W roku 16 na wschodzie Niemcy przeszli do obrony. Główny wysiłek skupili na zachodzie, dążąc tam do rozstrzygnięcia. Działania wojenne zdominowały gigantyczne bitwy pod Verdun i nad Sommą, toczące się od lutego do grudnia. Celem stało się wyczerpanie zasobów przeciwnika. Straty obu stron to 2 300 000 żołnierzy, bez decydujących rozstrzygnięć.
Na wschodzie letnia ofensywa Brusiłowa na froncie długości 360 km od Pińska po Rumunię przesunęła front o 70-120 km. Po zatrzymaniu Rosjan państwa centralne opanowały większość terytorium Rumunii z Bukaresztem. Straciły w tym roku na wschodzie 1 350 000 żołnierzy. Walki pozycyjne zdominowały front włoski i bałkański. Rok 17 przyniósł nieoczekiwany zwrot. Po obaleniu w marcu caratu rząd tymczasowy prowadził dalej wojnę przy postępującym rozkładzie armii rosyjskiej. W grudniu już Rosja bolszewicka zawarła w Brześciu rozejm z państwami centralnymi. Na zachodzie wiosenna ofensywa Antanty przy wielkich stratach załamała się. Nastroje antywojenne ogarnęły część wojsk francuskich. W drugiej połowie roku główne uderzenie nastąpiło we Flandrii. Pod Cambrai masowo użyto czołgów. Natarcie niemieckie przywróciło pozycje wyjściowe. Na południu ofensywa państw centralnych doprowadziła do kryzysu armii włoskiej. Na Bałkanach trwały walki pozycyjne. W kwietniu do wojny przystąpiły Stany Zjednoczone. Rok 18. Niemcy, wykorzystując wojnę domową w Rosji, rozpoczęły ofensywę zakończoną zawarciem 3 marca traktatu w Brześciu. Wojska państw centralnych zajęły kraje bałtyckie, Białoruś, Ukrainę. Siły okupacyjne liczące 700 tysięcy żołnierzy zostały wycofane po zakończeniu wojny. O wyniku wojny decydował front zachodni. Niemieckie ofensywy wiosenna i lipcowa, pomimo znacznych sukcesów terytorialnych, nie przyniosły spodziewanych efektów. Niemcy zużyli ostatnie rezerwy, w tym formacje wycofane ze wschodu, ponosząc straty sięgające miliona żołnierzy. Jednocześnie do Europy przybywały wojska amerykańskie, liczące w połowie roku ponad milion żołnierzy. Sierpniowa ofensywa brytyjsko-francuska przesunęła część frontu w ciągu 4 dni o 60 kilometrów.
Antanta nacierała na całym froncie. Walki przeniosły się na terytorium Belgii. Klęski i rewolucja zmusiły Niemcy do podpisania 11 listopada zawieszenia broni na warunkach Antanty. 30 września kapitulowała Bułgaria, miesiąc później Turcja, a 3 listopada rozpadające się Austro-Węgry. Wojnę rozpoczęło 8 państw, a zakończyły 33. W czasie jej trwania poległo i zmarło z ran 9,5 miliona żołnierzy. Rannych zostało 20 milionów, a 3,5 miliona zostało kalekami. Trwała 4 lata i 3 miesiące. W styczniu 19 roku w Wersalu rozpoczęła się konferencja pokojowa. Po formalnym zakończeniu wojny do 22 roku toczyły się lokalne konflikty zbrojne, w tym te, w których Polacy walczyli o niepodległość i granice. Utraciły pozycję mocarstwa Niemcy, Rosja, przestały istnieć Austro-Węgry. W Europie powstały nowe państwa, w tym odrodzona Polska.